Boże, Panie ciszy i spoczynku, dzień dobiegł końca. Wszystko, co miało zostać zrobione, zostało zrobione, a to, co zostało niedokończone, musi zaczekać na nowy świt. Teraz jest czas świętego odpoczynku. Przychodzę do Ciebie, aby oddać Ci moją aktywność, moje myśli i moje czuwanie. Proszę, pomóż mi zamknąć drzwi za hałasem dnia i wejść w bezpieczną przestrzeń nocy. Poczuj, jak z każdym oddechem moje ciało staje się cięższe i bardziej rozluźnione. Proszę Cię, zdejmij napięcie z moich ramion, które dźwigały dzisiaj wiele spraw. Rozplącz węzły w moim żołądku i wygładź moje czoło. Pozwól mi poczuć, że jestem bezpieczny, otulony Twoją obecnością jak ciepłym kocem. Nie muszę teraz walczyć, nie muszę planować, nie muszę być czujny. Mogę po prostu być. Oddaję Ci wszystkie obrazy, które przewinęły się dziś przed moimi oczami. Rozmowy, wiadomości, dźwięki miasta. Niech one powoli blakną i odpływają w dal. Jeśli jest w moim sercu niepokój o jutro, zabierz go i przechowaj do rana. Przypomnij mi, że świat nie przestanie istnieć, gdy ja będę spał, bo Ty trzymasz go w swoich rękach. Uwalniam się od potrzeby kontrolowania rzeczywistości przez te najbliższe godziny. Chroń mój sen. Niech będzie głęboki, spokojny i wolny od lęku. Oddal ode mnie koszmary i gonitwę myśli, która nie pozwala zasnąć. Jeśli obudzę się w nocy, daj mi łaskę szybkiego powrotu do ukojenia, ze świadomością, że jesteś tuż obok. Niech cisza nocy nie będzie dla mnie pustką, ale przestrzenią, w której moja dusza i ciało się regenerują. Oczyść mnie ze zmęczenia. Niech ten odpoczynek będzie jak ożywcza woda, która zmywa trud i przywraca siły. Proszę, aby rano, gdy otworzę oczy, przywitała mnie jasność umysłu i pokój serca, gotowość do przyjęcia nowego dnia z wdzięcznością. Teraz, powoli i z ufnością, gaszę ostatnie światła w mojej głowie. Zapadam w Twoje dłonie. Dobranoc. Amen.